No dzień dobry, ja jestem Barbara, a to jest kanał Nakład Wyczerpany i witam Was w dzisiejszym vlogu. Tydzień wcześniej miało się pojawić czytelnicze podsumowanie miesiąca, ale niestety choroba mnie pokonała i ten film pojawi się za tydzień. A teraz jestem na wakacjach i nakręcę vloga. Przynajmniej mam taki plan. I w ogóle fun fact. My z mężem nie jesteśmy osobami, które lubią podróżować, więc na tym kanale, jeśli liczycie na jakieś dalekie podróże i w ogóle to niestety nie dostarczę Wam takich wrażeń, bo my z mężem jesteśmy raczej takie hobbity, które lubią siedzieć w swojej norce. Ale jest jeden czas i jedna destynacja, którą uwielbiamy, a mianowicie jest to jesień nad Polskim Morzem. I trochę to jest taka nasza mała tradycja, że właśnie we wrześniu jedziemy nad Polskie Morze. I właśnie teraz jestem nad, nad Polskim Morzem, mianowicie w Pucku. I większość moich znajomych reaguje na tą, jakby na tą ciekawostkę o nas, że co? W ogóle Polskie Morze? W ogóle co? No a my, a my uwielbiamy. Właśnie jest idealna pogoda, jest mało ludzi, możemy sobie spacerować, teraz mamy jeszcze psa, więc dla nas to jest bajka. Ale powiem Wam, co czytam, bo czytam Miasto Szkła yy, Cassandry Clare, bo ja na wakacjach lubię zabierać książki ze sobą takie rozrywkowe. <laughs> A Cassandra Clare właśnie pisze takie książki, dla mnie przynajmniej. I jeśli to nie jest pierwszy film, który oglądacie na tym kanale, to wiecie, że ja lubię tą serię i dla mnie ona jest właśnie taka, no, czysta rozrywka. A od książek wakacyjnych tylko tego wymagam, więc wzięłam ze sobą po prostu lekką lekturę. I co? Jestem na sto osiemdziesiątej trzeciej stronie i bawię się przednio. Mamy tu mnóstwo zwrotów akcji, walki, sama rozrywka. O! O! Właśnie Aria wróciła ze spaceru. Ała! <laughs> No tak! Jezu, jaka jesteś cała mokra! Matko! Nie! Aria! Aria, ty się kąpałaś?
Okej, zawsze jak jadę nad morze, to mam tylko jeden cel zakupowy, mianowicie są to książki. Myślę, że tym nikogo nie zdziwię. Ale tutaj są takie, wiecie, namioty, w których są w naprawdę dobrej cenie książki. I niestety do takich miejsc trzeba iść z otwartą głową, bo często tych konkretnych tytułów, których szukamy, no niestety tam nie ma. Ale można za to wygrzebać całkiem inne perełki i wydaje mi się, że mnie się coś takiego właśnie udało, dlatego szybko Wam opowiem, co kupiłam. Bo tak, za dwadzieścia złotych kupiłam ostatni i ma być to horror o hotelu, w którym po kolei umierają goście hotelowi. Ja od czasu do czasu lubię taki horror slash kryminał, coś takiego lżejszego. No i po opisie wnioskuję, że to będzie właśnie taka historia. A poza tym za dwadzieścia złotych, książka za dwadzieścia złotych. Więc wzięłam. Oprócz tego kupiłam mm, Świat Miniony. I to jest książka, która trochę mi wyskakiwała z lodówki. W sensie ja ją widziałam chyba w każdej księgarni internetowej i ona za każdym razem gdzieś mi tak, wiecie, migała. I, ale jakoś się w ogóle nigdy nie złożyło, żebym ją kupiła. A ma być to historia o podróży w czasie oraz o podróżach między światami równoległymi, bo tutaj zginęło dziecko i nasza główna bohaterka szuka tego dziecka, no i szuka go właśnie podróżując w czasie. Więc wydaje mi się, że może to być naprawdę, naprawdę ciekawa historia, więc wzięłam. Oprócz tego udało mi się upolować Dana Simmonsa w twardej e, oprawie za dwadzieścia siedem złotych. Więc ja się długo nie zastanawiałam, po prostu tą książkę wzięłam. I z tego co wiem, to to są e, zbio- jest, jest to zbiór opowiadań grozy. No, zimowe nawiedzenie. Myślę, że, że chyba, <laughs> że chyba jest, są to y, horrory, no ale, no ale Dan Simmons, no jakby po terrorze mam do niego bardzo duży szacunek, więc wzięłam. Oprócz tego mam trzeci tom y, trylogii o wampirach. I to, co y, mnie jakby zachęca do tych książek, bo w domu mam pierwszy tom, więc jak zobaczyłam, że jest ten trzeci, no to po prostu go wzięłam. To to, że tutaj wampir ma być wrogiem ludzkości, bo tutaj w tej książ- w tych książkach właściwie mamy wojnę między ludźmi a wampirami.
Więc y, jest to dla mnie bardzo y, przyjemne zaskoczenie, że, że nie jest to kolejna historia, gdzie wampir jest romantycznym kochankiem, tylko no, jakąś istotą, która jest groźna. Więc y, no zobaczymy. Więc tak się prezentują moje książkowe zakupy. No dzień dobry, jest sobota rano, wczoraj był piątek i wczoraj nic nie udało mi się nagrać, gdyż cały dzień padało i cały dzień spędziliśmy w mieszkaniu, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo udało mi się trochę przeczytać, gdyż została mi jedna trzecia y, Miasta Szkła i muszę powiedzieć, że jest to moja ulubiona część całej tej historii, bo mamy tutaj walkę, co chwilę mamy jakiś plot twist, nagle się okazuje, że ktoś jest kimś innym niż myśleliśmy dotychczas i bardzo mi się to podoba. Oczywiście to jest taka, wiecie, no czysta rozrywka, ale ja właśnie czegoś takiego oczekiwałam po tej książce, więc jestem usatysfakcjonowana. Ale też yy, sięgnęłam po ósmy tom sagi winlandzkiej i jestem już w połowie. I też muszę powiedzieć, że to też jest mój ulubiony tom z całej tej historii, bo tutaj pojawia się chyba moja ulubiona postać. I w ogóle cała ta manga stoi bohaterami, kreacją bohaterów, tym, że oni są tacy bardzo ludzcy, że robią złe rzeczy, ale my rozumiemy, dlaczego oni robią te złe rzeczy. Ale pojawia się teraz moja ulubiona postać. Nie będę mówiła może o kogo chodzi, bo nie chcę wam spoilerować, bo jest to zaskoczenie, kiedy ona się pojawia. Ona, no, kobieta. Ale, ale jak najbardziej... Yy, no, jest, ja jestem zakochana w całej tej serii, a ten ósmy tom naprawdę... Już myślałam, że te, ta saga mnie niczym nie, za, nie zaskoczy, no bo właśnie to jest ósmy tom, a jednak jej się, jej się to udało, więc super, jestem bardzo szczęśliwa. No i dzisiaj mamy sobotę i dzisiaj plan jest taki, że pojedziemy do Gdańska, więc zabiorę Was ze sobą. Właśnie skończyliśmy śniadanie, więc proszę nie patrzcie na ten syf, który widzicie wokół, ale chciałam Wam pokazać, że z mężem kupiliśmy sobie zabawkę na wakacje, bo kupiliśmy sobie Instaxa i Jezu, jakie to jest, jakie to jest fajne! Mamy taką frajdę z robienia zdjęć, że no dawno się tak dobrze nie bawiłam z aparatem.
Okej, już jest wieczór. My jutro wracamy, jutro rano wyjeżdżamy i musimy się spakować. I powiem Wam, że przyjechaliśmy tylko na pięć dni i jest nas dwoje dorosłych plus pies. A rzeczy mamy tyle, jakby co najmniej były tu z nami dwie wielodzietne rodziny. I chyba najbliższy wieczór spędzimy na pakowaniu się, bo zobaczcie, musimy ogarnąć to wszystko. To są w ogóle trzy walizki do spakowania. Owszem, małe, ale jednak. Tu jest mnóstwo rzeczy. Tam w ogóle jakiś ręcznik leży. Tutaj cały syf. Także życzcie nam szczęścia, bo zdecydowanie będziemy go potrzebować. Przychodzę do Was, aby zakończyć tego vloga i jak widzicie po kadrze, jesteśmy już w domu. Ale także skończyłam Miasto Szkła. I muszę powiedzieć, że jest to chyba mój ulubiony tom z całej tej serii, bo po pierwsze, tutaj główna bohaterka jest mało irytująca i było to dla mnie zaskoczeniem. A po drugie, od pierwszej strony jesteśmy wciągnięci w akcję, a ja w takich książkach bardzo sobie to cenię. Owszem, ta książka też nie jest bez wad, bo cały wątek z aniołami jest, jest bardzo kiczowaty, ale z drugiej strony jakby wiedziałam, na co się pisze, więc nie jest to dla mnie aż taki wielki minus. Oprócz tego skończyłam mm, sagę winlandzką. No i no muszę powiedzieć, że bardzo zaskoczył mnie ten tom. Tutaj jest wprowadzona postać drugoplanowa, ale ta postać jest tak, tak barwna i tak ciekawa i jej historia wydaje się być mm, z jednej strony może, może prosta i, i niezaskakująca, w sensie takiej historii już czytałam mnóstwo, ale jakoś jest tak opowiedziana, że mam ochotę czytać więcej o niej. No i oczywiście główny bohater też tutaj jest no jakby ważną postacią, to on jakby spaja całą tą historię. No ja jestem pod wrażeniem, że to jest ósmy tom, a ja wciąż chcę więcej. Jakby wciąż e, jestem zakochana w tej mandze. No po prostu dla mnie to była pięciogwiazdkowa pozycja, po prostu. No i to by było na tyle. Dziękuję Wam, jeśli dotrwaliście do końca. Zapraszam Was na mojego Instagrama oraz mojego Goodreadsa. No i do następnego. Cześć!